Czego uczy nas kolejna genealogia? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na WIECZORNIK, czyli nasze wieczorne spotkania ze Słowem Bożym. Moi drodzy, czytamy całą Biblię. Przeżywamy rok jubileuszowy dwa tysiące dwudziesty piąty pod hasłem Pielgrzymi Nadziei, ale też idziemy dalej. Patrzymy do przodu. Przez rok ten jubileuszowy przygotowujemy się do wielkiego jubileuszu dwóch tysięcy lat odkupienia do roku dwa tysiące trzydziestego trzeciego. I tą pomocą w przygotowaniu tym duchowym jest Pismo Święte, historia zbawienia. Zapraszam do tego postanowienia. Moi drodzy, też za chwilę Wielki Post. Jak zastanawiacie się, jakie postanowienia na Wielki Post, to właśnie tutaj Słowo Boże i uczta przed śniadaniem i WIECZORNIK częściej, więcej. W górę do Pana Boga. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkie słowa, które zostawiłeś dla mnie na kartach Pisma Świętego. Niech te słowa będą moim przewodnikiem, niech te słowa będą moim drogowskazem. Niech te słowa w roku nadziei, roku jubileuszowym będą słowami nadziei i otuchy, nadziei, która wypływa od Ciebie. Niech te fragmenty będą dla mnie coraz bardziej zrozumiałe dzięki łasce Ducha Świętego, o którą proszę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z Księgi Rodzaju. Jesteśmy przy rozdziale jedenastym. Czytaliśmy najpierw tę historię o budowaniu wieży Babel, a teraz kolejne wersety od dziesiątego. A takie były narodziny z Sema. Sem miał sto lat, gdy w drugim roku po potopie zrodził Arpachszada. Po urodzeniu Arpachszada Sem żył pięćset lat i zrodził jeszcze synów i córki. Potem umarł. Arpachszad dożył już stu trzydziestu pięciu lat, gdy zrodził Szelacha. Po urodzeniu Szelacha Arpachszad żył czterysta trzydzieści lat i zrodził jeszcze synów i córki. Potem umarł.
Szelach dożył już stu trzydziestu lat, gdy zrodził Ebera. Po urodzeniu Ebera Szelach żył trzysta trzydzieści lat i zrodził jeszcze synów i córki. Potem umarł. Eber dożył już stu trzydziestu czterech lat, gdy zrodził Pelega. Po urodzeniu Pelega Eber żył trzysta siedemdziesiąt lat i zrodził jeszcze synów i córki, potem umarł. Peleg dożył już stu trzydziestu lat, gdy zrodził Reu. Po urodzeniu Reu Peleg żył dwieście dziewięć lat i zrodził jeszcze synów i córki, potem umarł. Reu dożył już stu trzydziestu dwóch lat, gdy zrodził Seruga. Po urodzeniu Seruga Reu żył dwieście siedem lat i zrodził jeszcze synów i córki, potem umarł. Serug dożył już stu trzydziestu lat, gdy zrodził Nachora. Po urodzeniu Nachora Serug żył dwieście lat i zrodził jeszcze synów i córki, potem umarł. <clears throat> Nachor dożył już siedemdziesięciu dziewięciu lat, gdy zrodził Teracha. Po urodzeniu Teracha Nachor żył sto dwadzieścia dziewięć lat i zrodził jeszcze synów i córki, potem umarł. Terach dożył już siedemdziesięciu lat, gdy zrodził Abrama, Nachora i Harana. A takie były narodziny z Teracha. Terach zrodził Abrama, Nachora i Harana. Haran natomiast zrodził Lota. Haran umarł jeszcze za życia Teracha, swego ojca, na tej ziemi, gdzie się urodził, w Ur Chaldejskim. Abram i Nachor wzięli sobie żony. Żona Abrama miała na imię Saraj, a żona Nachora nazywała się Milka. Była córką Harana, który był ojcem Milki i ojcem Iski. Saraj była niepłodna, nie miała potomstwa. Terach wziął z sobą Abrama, swojego syna, Lota, syna Harana, to jest syna swojego syna, Saraj, swoją synową, a żonę Abrama, swojego syna, i wyprowadził ich z Ur Chaldejskiego, by udać się do ziemi Kanaan. Gdy dotarł do Haranu, zatrzymał się tam. Dni Teracha w Haranie doszły do stu, przepraszam, doszły do dwustu pięciu lat i umarł Terach w Haranie. Kolejna genealogia. Dlaczego? Po co? Czego nas uczy? Genealogia, i to jest ten klucz, są pewnymi pomostami. I tak, moi drodzy, też będzie w innych fragmentach Pisma Świętego. Mamy genealogię, która jest pomostem pomiędzy Noem, potopem i wieżą Babel. I ten pomost, genealogia, jest w dziesiątym rozdziale.
W jedenastym rozdziale, pierwsza część, mamy wieżę Babel, potem druga część tego rozdziału to jest ta przeczytana genealogia i potem już dwunasty rozdział to jest historia o Abrahamie. Oczywiście pod koniec rozdziału jedenastego mamy wzmiankę o Abrahamie, o jego żonie, mamy opisaną tę rodzinę, relację pokrewieństwa, a potem już się zaczyna typowa opowieść o Abrahamie. <clears throat> I ta genealogia jest właśnie kolejnym pomostem. Przerzuca kolejny pomost, żeby dostać się z historii o wieży Babel do historii o Abrahamie, żeby była zachowana pewna spójność, pewien logiczny ciąg. I właśnie czego nas to uczy? Tego, żeby uczyć się budować mosty, pomosty. <clears throat> Jeżeli na przykład mamy rzekę, przepaść, nie możemy przejść, trzeba zbudować jakąś kładkę, trzeba zbudować most. I moi drodzy, właśnie uczmy się też tego. Jeżeli chcemy załatwić jakąś sprawę, nie możemy z różnych powodów. Próbujemy z jednej strony, próbujemy z drugiej strony, widzimy przepaść tu, widzimy przepaść yy, obok, nie da rady. Uczmy się budować pomosty. Uczmy się szukać bożych, ale może trochę jeszcze innych ścieżek. Uczmy się też pewnej dyplomacji. Uczmy się dobrego szukania kompromisu, bezpiecznego szukania kompromisu. Nie chodzi tutaj o to, żeby rezygnować z przykazań, ale czasami z tych względów ludzkich, czasami z względów ludzkich trzeba może odstąpić. Nie zawsze musi wychodzić na moje. Moje zdanie nie zawsze musi być najważniejsze, jeżeli chodzi o sprawy drugorzędne. Może to będzie pewnym pomostem. Właśnie patrzmy na tę genealogię jako na pomosty, na szukanie dobrych rozwiązań, dobrych połączeń. I niech odpowiedzią na to słowo będzie Twój komentarz. Panie, ucz mnie budowania mostów. Panie, ucz mnie budowania mostów w relacjach. O, może tak trzeba jeszcze dopisać, dopowiedzieć. Yy, proszę Cię, yy, abyś yy, polajkowała, polajkował ten filmik, udostępnił. Może są osoby, które właśnie potrzebują tego słowa. Może ktoś ma jakiś konflikt, a sobie uświadomi, że jednak warto zbudować pomost, a nie walczyć, walczyć, walczyć. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie, aby cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą.
Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem, na wieczornik. Zapraszam do zegara modlitwy. Już omadlamy postanowienie wielkopostne. Jeszcze mamy kilka tygodni, ale te tygodnie tak uciekną. Na dobrą noc. Niech Wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia.